Wraz z grupą przyjaciół udałem się do Tajlandii. Odcinek zaczynamy od tego, że musimy wymienić skutery, ale zanim to...
Słuchaj, ty właśnie teraz przejedziesz się tym skuterem trzysta pięćdziesiąt.
W życiu nie takie rzeczy się robi.
A to już wiesz, że to jest motocykl, wyjeżdżałeś prawo jazdy.
Fajny.
Wiesz, jak ono wygląda na tym, jakie to jest wielkie, nie?
Naprawdę jest ciężkie.
Jedziesz?
Jadę, ale ciężki ziomal
To jedź, bo jak już
Idę se zawrócić.
Faustyna odjechała większy kawałek i Dawid usłyszał po chwili, jak krzyczy pomocy.
Bierz te skutery, Faustyna się... No, ja mówię teraz serio, bierz skuter i chodź tam.
Jedź, jedź, Przemuś.
W lewo i potem w prawo. Czyli żyjesz!
Nie, no, naprawdę, naprawdę.
My tam schodzimy, Dawid zbiega i... Afera! Fausty krzyczy pomocy, bierzcie skutery i jedźcie!
Mówi, że nie umie nie, nim wycofać, nic patrz.
A!
Fausty za kierownicę.
Nie da się go ruszyć! Ja, to nie takie konie!
To prawie mnie przeważył.
Ale przecież jesteś nawrócona, stop!
Ej, właśnie, czemu?
Nie, jeszcze...
Jak?
No teraz tak!
Pojechaliśmy po resztę grupy i udaliśmy się na przejażdżkę.
Są tutaj tosty, które trzeba spróbować. To jest siedem eleven.
Po prostu kupujesz sobie tu tosta i będzie go podgrzewa, dobra. Kochani, mamy tutaj tosta, zobaczmy. trzy złote ten tost kosztował. Normalnie solidny tost, bardzo dobry tost po prostu, no.
Z serem i z szynką, of course. Ten jest dobry.
E, ten...
Sour cream.
Daj sour cream.
No pewnie, zjedzcie mi wszyscy, no.
Gryziunia, gryziunia.
Oczywiście, że lepszy jest normalny.
Dobra, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj tego.
Weź to, zejdź
nie, nie nagrywaj tego. Stary, wypadł mi tost, jestem mega głodny, nie jadłem dzisiaj nic na śniadaniu.
nie tego, Tego.
A ty mi bie... Pa, patrz ile mi, jakby tyle mi zostało. Wziąłem teraz gryza i jakby tyle mi zostało.
Do kamery przecież, żeby
Nawet ci nie smakuje
super do kamery.
Chodź, ty się i tak Dobra, odpal tą kamerę i ogarnijcie się już.
A, wypchaj się. No. Dobra, czyli masz teraz tosty.
no, i mamy teraz te tosty tutaj, dokładnie.
Ej,
No pewnie, że tak, pij stary ile chcesz.
Po jakiejś godzinie dojechaliśmy do miejsca, gdzie mogliśmy wymienić swoje skutery na inne, ale Dominik...
Wczoraj się nauczyłeś
Patrz tu, patrz jakie foty zarobiste zrobiliśmy dzisiaj.
Jesteś królem na sto dwudziestej piątce, stary.
Dobra, Dominik nie może mieć trzy sety, bo ona jedzie jakieś sto czterdzieści.
Nie, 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 Dominik.
Greku powiedział, że
jesteś bez koszulki, w klapkach, bez kasku.
Jak to wyglądasz, człowieku?
Bez...
Widzowie, pamiętajcie, że tutaj w Tajlandii jest to normalne. To jest generalnie prawidłowy ubiór na skuter.
znaczy, Tak,
I po drodze znaleźliśmy pewną rzecz.
Czapkę mu zwiało. Dominikowi chyba.
O, teraz jest czapka Julitki, bo mała głowa. Trzymaj, czapeczka od nas.
To jest czapka dziecięca, P!
Co to jest?
Jesteśmy w miejscu bardzo ciekawym, w którym już byłem rok temu. Żywe zwierzęta, mięso. Zresztą czujecie jakiś smród? Są rzeczy fajne, bo są rzeczy, których na przykład nie ma w Europie, nie? No ciężko będzie ci kupić taką świeżą rybę. No chyba nie da się, nie? To surowe mięso bez żadnej...
Nie, Jezu, jak wali.
Normalnie to leży, stary?
Leży w cieple.
No i
Zdajecie sobie sprawę, że właśnie zjedliśmy takie mięso.
My jemy to, tak, My jemy takie mięso. To są żaby totalnie odurzone, które zobaczcie, one się w ogóle nie ruszają, one są jakby dętką, ale żyją.
Normalnie ludzie kupują te żaby po to, żeby, je zjeść.
żeby je Tak, no tak. Ilość wody, w której te sumy się kąpią.
Ja chcę tylko powiedzieć, że e, mega mi smutno, jakby to wiem, że to jest inna kultura.
No jest.
I jakby to jest dla nas totalnie nie do ogarnięcia, co tu się dzieje.
Ale jakby jest mi tu źle, stojąc i na nie patrzę.
Zwierzątka próbują sztuczną trawę jeść.
Tutaj i królik razem. To jest taki rytuał ich, że wpuszczenie żółwia do tej wody to ży życzenie sobie wymyślasz, nie? I to jest na szczęście dla ciebie wpuszczenie żółwia do tej wody świętej w buddyzmie. I teraz tak, oni na przykład starzy Tajowie, którzy są już u kresu swojego życia, myślą o życzeniu i przed śmiercią rzucają też y, jakby żółwia.
Nie byliśmy pewni, czy powinniśmy to robić, więc zadzwoniłem do Agi.
Czy to jest taka sprawa, że to jest tak jakby, wiesz, pod turystę, żeby to robić? Czy to jest ich kultura, że to było od lat robione i tak dalej? Słuchajcie, Aga ma męża Taja, który nam dokładnie powie. I tak naprawdę to jest wyznacznik, co powinniśmy zrobić.
Oczywiście na rynku mogą ci powiedzieć, że to są żółwie do świątyni, bo ty go nie zjesz, ale Tajowie kupują na zupę te żółwie. To jest tradycja tajska, że wrzucają do, wypuszczają do świątyni i darują im życie.
Czyli dobrym jest kupić tego żółwia i go wypuścić.
Czyli ochronić go przed Tajami, którzy chcą go zjeść.
No tak. Właśnie nie, stamtąd nie zostanie wyłowiony.
Na pewno?
Na sto procent, na milion procent akurat stamtąd, bo to jest święta woda.
No więc kupiliśmy dwa żółwie, które były...
czterysta batów, dwa żółwie, czyli jakieś czterdzieści trzy złote. Proszę zobaczyć, dotknij sobie.
A one są w wodzie?
No jakiej wodzie?
A ile mogą tak wytrzymać?
No to jest pięć minut stąd, nie?
Jedźmy.
Zobaczcie, ile tutaj pływa żółwi. Niezliczona ilość.
Ej, dobra, przecież to są żółwie.
I to jest święta woda i oni totalnie tutaj, oni bardzo są wierzący wszyscy, nie ma szans, żeby tu coś...
Patrz, jakie wielkie.
Jakby to nie, nie ma opcji, bo to za to to jest ciężkie więzienie. I powiem wam szczerze, ja byłem
Tlenu nie mają, tlenu.
No.
tu rok temu, wpuściłem żółwia z moim własnym życzeniem, które się w ogóle spełniło.
Puszczamy my z Dominem?
I wy wymyślicie sobie życzenie i wpuścicie swojego żółwia. Tak, i on jak tylko go wpuścisz, to od razu popłynie.
Dobra. Leć skorupko malutka. Ojejku, i popłynął od razu.
Pokaż, gdzie?
Patrz, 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 widzisz, ból, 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 ból.
No leci, tam jest, tam. Widzisz, patrz, od razu.
Patrz, patrz.
Patrz.
Ojejku.
Ej, bez kitu.
O Jezus.
Od razu leci.
Od razu Wkładaj.
Leci. Wpuściliśmy żółwie, uratowaliśmy dwa, dwa żółwie. No i mówię, no było to ciężkie do jakby ogarnięcia, ale...
Lepiej, żebyśmy my wzięli te dwa żółwie. To nie jest wiele, ale zawsze coś, żeby nie były zjedzone, tylko żeby oddać hołd fajnej tradycji yy, tajskiej, która tu jest.
Niż ktoś miał zjeść.
Chłopaki pograli w piłkę z lokalsami, udaliśmy się do świątyni buddyjskiej oraz uderzyliśmy w dzwona.
Patrzę tutaj.
Mordo!
Najnowszy tajski way. Koszula luźna, spodzień, klapek.
Otworzy się. Idziemy naprawdę do toalety, oczywiście.
Oczywiście, że idziesz tam, a ja idę umyć ręce gdzie indziej.
A czemu gdzie indziej?
Bo tam nie ma...
Nie ma tego. Ej, gdzie tu my się kurwa myje?
Gdzie tu się tym ręce myje? W ogóle, co to jest w ogóle za...
Poczekaj. A ty co mówisz po tajsku? Ale patrzcie, czajcie to, że normalnie wiecie, że to, to że tak jakby ludzie normalnie mieszkają tutaj.
O, tu się myje ręce.
Pani, ręce się myje dlatego, żeby mieć czyste przed jedzeniem, no tutaj jednak no trzeba uważać na to. Oczywiście nie tylko ręce, ale również buzię. I przez to, że myję buzię takim oto zwykłym mydłem, mam potem syfy, ale mam przynajmniej czystą buzię. Ej, solidne ręczniczki, patrz.
Spokojnie, ładnie.
The microfiber.
Oni wyprane elegancko ręczniczki. Tak właśnie wygląda taka typowa tajska knajpka. Ozdoby, tutaj kuchnia. A tutaj jest kuchnia, tak właśnie wygląda kapunka. Mnóstwo fajnych ziół, oleje, ozdoby. Najbardziej mi się to podoba to, że tutaj tak są bardzo mili ludzie, po prostu. Możesz zrobić takie rzeczy. Gdzie by cię chłopie wpuścili na kuchnię? W ogóle nie, totalnie nie ma szans. No twarz tym mydłem, patrzcie jak ja wyglądam, mam ale, e, reakcję alergiczną.
No ja nie widzę na przykład.
No jak?
Patrz, tu powieki, tu
Cały jestem spuchnięty.
Nagraliśmy to, jak myłeś y, twarz. I mówił tak, tym się nie myję, bo mi sypy wyskoczą. Cała, cała morda mu spuchła.
Mamy tutaj cashew chicken, czyli to samo danie, które jedliśmy wczoraj, ale wygląda zupełnie inaczej. Już jak już będzie taki sam, sticky rice. A teraz spróbujmy typowo kurczaczka. Bardzo dobre, bardzo takie fresh faktycznie. Wczoraj było lepsze troszkę, ale to też jest bardzo dobre.
Słuchajcie, dostaliśmy w gratisie robaka. Jesz tą muchę za sto złotych?
Nie,
Mm. Wleciała mu do tego, do
Mam
Ej, ale zje to.
Ale nie żryj tego!
Jakby stary, to jest więcej białka i tyle.
Ale
Żyje jeszcze?
Zjadł tą muchę!
Zjadł żywą?
Ale żywą! Pytanie, jak Dominik zjadł.
Zapisałem, zapisałem.
Nadal jakby żyje.
To ona lata w brzuchu.
Ona lata.
Czuję coś.
Ty, podrapała cię ta mucha.
Nienawidzę ostrego i sprawdzamy, jak ostry działa nos. Ostre. Czuję ostrość w nosie. I czuję ostrość teraz wszędzie, w całym ciele.
I to, zjesz to jakby to wszystko, tak?
Próbuję. Jest mega, jest mega ostro ogólnie, jednak. Na początku zero, ale teraz jest Spróbuj.
Dawid, je, Dawid, Dawid musi zjeść dwa. Kamera w dół, jesteś podpisany. Jesteś podpisany.
Wziął, nie ma kamery w dół, do góry, do góry.
Do góry kamera. No łykaj to.
Ale jest przerąbane.
Ostre? Czy nie?
Nie, o co? Od razu? Ej, ślina! Ile mu ślina?
Patrz, był wavy.
Ale ryknął!
Wieczorem jeszcze chwilę posiedzieliśmy na plaży i tam...
Dał mi spróbować ziomal kręcenia się ogniem, czaisz to? Kręciłem ogniem!
Ci rękę?
Trochę, ale to nieważne, kręciłem ogniem!
Jest pad thai na ulicy, robiony...
Batów, normalnie.
sto batów.
Ej, bierze się.
Ale bo ja się boję, bo jestem zryty.
Ej, ale ogólnie my teraz tak patrzymy, myślimy, że to jest najlepsze na świecie.
Bo boję.
A może być tak, że będzie potem problem.
Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Idźcie sobie zamówić, bo nie dam wam ani kurde gryza, jest tak dobre.
Nie
Biorę, biorę, ej, biorę jedną. No to czekaj, no to robi, czekaj sekundę.
Czekaj, czekaj.
Dobra, zamawiasz, tak?
Ej, nie.
Zamawiasz?
Wziąłem z ostrym. Jest cudowny.
W Tajlandii pije się kokoski, które otwiera się nietypowo.
Let's go! Wow!
Twoje zdrowie! To samo mega bym chciał otworzyć.
O, to, to
No jest.
Ja zaraz
Masz to wszystko.
To ej, szczerze, zostaję tu i podejmuję pracę jako otwieracz koksów, kokosów.
Koksów.
Z Dominikiem sprawdziliśmy piwnicę naszej willi.
Zgaś latarkę i zobacz w prawo, stary. Tam jest chłopie jakiś normalnie piaskownica dla dzieci. Patrz, bez kitu. Obczajcie, takie to jest creepy.
Słuchajcie, my jesteśmy aktualnie pod basenem.
Ktoś tam jest, ktoś tam jest.
Co?
Wystraszyłem się! Wystraszyłem się!
Normalna jesteś?
Okazało się też, że w moim pokoju jest ponoć jadowita żaba.
No właśnie, te żaby są toksyczne.
Toksyczna jest, ale...
Ej, nie ma.
Jest tu! Bierze się na, na rękę do mnie.
Ej, wy mnie masz wkręcać trochę teraz.
Nie, no mówi Bartek, że nie jest.
Nie jest toksyczna.
Uważaj, wej, wej. Ej, no weź, patrz na nie.
Przestawiaj, przestawiaj, patrz.
Na balkon, na balkon.
Na balkon.
Tu, na balkon.
Na balkon.
Tu, trzeba miejsce znaleźć.
Ładnie poszła, solidnie.